Dzień dobry, kochane, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Moja walka, mój sposób na życie. Tym razem też mam nadzieję, że mi się uda <laughs> ten filmik nagrać, bo synek póki co się zajął książeczką, ale jest taki czas w tym momencie już, że on jest bardzo, bardzo, bardzo aktywny i nie można go tak naprawdę z oka spuszczać, <laughs> żeby czegoś nie nabroił. Ja tu z mokrymi włosami do Was przychodzę, ale mam poczucie, że każda mama mnie, bynajmniej, znaczy każda z Was mnie zrozumie, a mama już szczególnie, bo myślę, że matki wiedzą o tym, że ja też nie wiedziałam, jak jeszcze nie byłam mamą dziewczyny, że można prysznic w 2 minuty wziąć, czy w 30 sekund umyć głowę, tak, i w ogóle wszystkie inne rzeczy robić bardzo, bardzo, że tak powiem, szybko, żeby wykorzystać czas, na przykład, kiedy dziecko śpi. No ale dobra, wracając do naszego głównego tematu. Kochane, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o takim aspekcie tych wzorców walk i konfliktów. O, już mały idzie, już mały szkrab idzie. No chodź, no chodź, zobacz, co tu się dzieje z kartą. O, już mały szkrab idzie. <laughs> O takim aspekcie, kochane, czasami mówimy, ok, a skąd tyle walk, tyle konfliktów w moim życiu, w moim otoczeniu, gdzieś tam między mną a innymi, skoro ja nie czuję, żebym prowokowała, ja nie jestem konfliktowa, ja nie jestem, nie wiem, agresywna, nie mam ochoty wchodzić w ogóle w żadne konflikty, to dlaczego takie rzeczy mnie się dzieją i dlaczego takie rzeczy mnie spotykają? No i teraz tak, kochane, jeśli chodzi o walki i konflikty i o prowokację, kreowanie walk i konfliktów w naszym życiu, to my możemy być w takich dwóch głównych rolach. Albo w roli kata, gdzie jest ta agresja jawna, pasywna, ale ona jest zazwyczaj bardzo widoczna, albo w roli ofiary, gdzie my też bardzo mocno kreujemy sytuacje i wydarzenia, gdzie głównym motywem są walki i konflikty, tylko troszeczkę z innej przestrzeni i z innej jakby pozycji. Kiedy mamy wzorce ofiary, to główną taką podstawą tego wzorca jest poczucie jestem poszkodowana. Jestem poszkodowana przez świat, jestem poszkodowana przez życie, jestem poszkodowana przez ludzi. I kiedy wychodzimy z takim właśnie głównym motywem przewodnim jestem poszkodowana, no to co w naszym życiu, kochane, może się dziać? Sytuacje, zdarzenia, ludzie, którzy w jakiś sposób będą czy nas krzywdzić, czy właśnie robić jakieś zamieszanie, czy nas wykorzystywać. No, Wszystko się będzie dziać w taki sposób, gdzie <laughs> my będziemy doświadczały mniejszej czy większej krzywdy. Dlatego, jeżeli chcemy skutecznie uzdrawiać nasze wzorce walki, potrzebujemy zająć się również tymi wzorcami ofiary w nas. Bo tak jak powiedziałam, ofiara to jest główny motyw na życie. Ja jestem poszkodowana. Ja jestem poszkodowana. I co jeszcze chciałam, kochane, powiedzieć, bo się troszeczkę rozproszyłam. Kiedy jesteśmy bardzo mocno w roli ofiary, to tak naprawdę jesteśmy w niej też po to, bo nie chcemy wziąć odpowiedzialności. Ofiara ma swojego winowajcę, ma swojego kata, ma tego, na którego może zwalać jakby, wiecie, winę, odpowiedzialność za swoje niepowodzenia, obwiniać, zwalać winę, zwalać właśnie odpowiedzialność za wszystkie swoje niepowodzenia. Tylko nie jedz włosów, Natanielku, nie, możesz ściągnąć, tylko nie jedz. <laughs> No i będąc w roli ofiary, nasza główna historia brzmi mniej więcej tak. Ludzie mnie krzywdzą, ludzie są źli, ludzie mnie oszukują, ludzie mnie wykorzystują, ludzie zadają mi rany, to ja jestem ta biedna, to ja jestem ta właśnie poszkodowana, to ja jakby przegrywam, nie? To ja przegrywam w tej walce i w tej wojnie. Więc ofiara tak naprawdę również bardzo mocno prowokuje, w cudzysłowie to oczywiście mówię, no bo nikt celowo tego nie robi. To są znowu rozgrywki, kochane, podświadomie. Bardzo mocno prowokuje do walk i konfliktów poprzez historię, w której sama tkwi i <laughs> historię, którą sobie opowiada na temat świata, życia i innych ludzi. Teraz Wam opowiada Natanielek historię. Dopowiada tutaj. <laughs> Już, Natanielku? <laughs> Więc jeżeli my chcemy wyjść z wzorcu ofiary, z wzorców ofiary i tym samym właśnie w tym aspekcie z tych wzorców walk, my potrzebujemy zmienić historię i o sobie, ale również potrzebujemy zmienić historię o świecie i o ludziach. W innym wypadku, kochane, się to nie uda. No i tym samym, kochana, muszę już kończyć, bo musimy zmienić i pozycję, i przestrzeń, bo Nataniel uwielbia zmiany. I jak coś za długo jest coś, wiecie, w miejscu, to on potrzebuje już ruchu nowego do życia. Także wszystkiego dobrego, dziewczyny, a my już lecimy. Buziaki!